Pamiętasz te pełne energii rytmy i olśniewające marzenia słynnej sceny, na której młode gwiazdy podbiły świat w latach 80. Od porywających ruchów tanecznych po poruszające nuty sława stała się symbolem pasji i nadziei. Ale za błyszczącymi światłami kryją się mroczne sekrety, nagłe zgony z powodu chorób, niewyobrażalne tragedie i życia zniszczone w ciszy. W tym filmie odkrywamy szokującą prawdę o obsadzie, ich ukryte historie i wartość netto w 2025 roku. Polub, zasubskrybuj i odkrywaj. Gene Anthony Ray jako Leroy Johnson. Gene Anthony Ray urodził się 24 maja 1962 roku w Harlemie w Nowym Jorku. W 1982 roku w wieku 20 lat zrobił ogromne wrażenie, grając Leroya Johnsona buntowniczego, ale niezwykle utalentowanego tancerza ulicznego w popularnym serialu telewizyjnym Fame. Pomimo braku formalnego wykształcenia, Gene podbił serca milionów widzów swoim instynktownym stylem tańca i surowym, przejmującym realizmem w 110 odcinkach, jednak w rzeczywistości jego historia była o wiele mroczniejsza i bardziej tragiczna niż jego ekranowe postacie. Gene uczęszczał do High School for Performing Arts, będącej inspiracją dla filmu Fame, ale został wyrzucony z niej po zaledwie roku za zbytnią rozwiązłość. Podczas kręcenia filmu jego matka została aresztowana za handel narkotykami. Gorzka rzeczywistość, która prześladowała go przez całą karierę. Chociaż kontynuował karierę aktorską, a nawet wyprzedał Royal Albert Hall z The Kids from Fame, kariera Gene'a zaczęła podupadać w 1984 roku, kiedy został zwolniony za ponad 100 dni nieobecności w pracy, a jego matka została skazana na karę więzienia. Uciekł się do alkoholu, narkotyków i życia pełnego niepewności z wschodzącej gwiazdy. Gene szybko stał się bezdomny, śpiąc na ławkach w parku i mieszkając z aktorką filmów dla dorosłych w Mediolanie podczas nieudanej próby otwarcia szkoły tańca. W 1996 roku zdiagnozowano u niego HIV, ale udało mu się kontynuować karierę, występując jako tancerz w teledyskach, grając niewielkie role w filmach takich jak Out of Sync i Eddie, a nawet biorąc udział w reklamie napoju bezalkoholowego. Jednak jego kariera nigdy się nie odrodziła. W czerwcu 2003 roku Gene doznał udaru mózgu. Zaledwie kilka miesięcy później, 14 listopada 2003 roku, zmarł w wyniku powikłań po udarze mózgu w połączeniu z AIDS. Miał zaledwie 41 lat. Nigdy się nie ożenił, nie miał dzieci i zmarł samotnie i bez grosza przy duszy. Majątkiem netto, wynoszącym zaledwie około 5000 dolarów.
Koszty jego pogrzebu zostały pokryte z datków od byłych kolegów i fanów. Ostatnie pożegnanie zapomnianego geniusza. Carlo Imperato. Jako Danny Amatullo. Carlo Imperato, właściwie Anthony R. Imperato, urodził się 3 sierpnia 1963 roku w Bronxie w Nowym Jorku. W 1982 roku w wieku 19 lat stał się ulubionym aktorem, grając Daniego Amatullo, dowcipnego, energicznego i elokwentnego nastolatka w popularnym serialu telewizyjnym Fame. W ciągu 110 odcinków Danny stał się ikoną młodości, ale rola ta rzuciła tak wielki cień, że Carlo nie mógł się od niej uwolnić do końca kariery. Po zakończeniu programu Dan Fame, Carlo przeniósł się na scenę teatrów off-broadwayowskich i zaczął uczyć aktorstwa nastolatków w Los Angeles. Jednak jego popularność stopniowo przygasła. Jego pierwsze małżeństwo z Andreą Eck zakończyło się w 1995 roku, choć miał syna. Jego drugie małżeństwo z Kimberly Green przetrwało zaledwie 2 lata. Jego trzecie małżeństwo z Angelą Imperato, rozpoczęte w 2000 roku, pozostaje jasnym punktem w jego skądinąd burzliwym życiu osobistym. Mieli dwoje dzieci, ale problemy finansowe trwały. W 2004 roku Carlo Imperato oficjalnie ogłosił bankructwo. 2 lata później stracił dom w Burbank w Kalifornii. Okazjonalnie pracował w handlu detalicznym i uczył aktorstwa, aby związać koniec z końcem. Stopniowo popadał w depresję i dystansował się od wielu członków rodziny. Chociaż w latach 1986-1987 był zaręczony z aktorką Nią Peoples, jego życie ostatecznie nabrało spokojniejszego obrotu. 62-letni Carlo Imperato wiedzie skromne życie w wynajętym mieszkaniu w Studio City. Jest częściowo na emeryturze, okazjonalnie pojawia się na spotkaniach fanów Fame, ale głównie stara się zwolnić tempo, zmagając się z problemami zdrowotnymi związanymi z wiekiem i uporczywymi żalami. Jego obecny majątek netto szacuje się na zaledwie 30 0 dolarów, co jest skromną kwotą jak na byłą gwiazdę telewizji krajowej. Debbie Allen Chongwai Lydia Grant. Debbie Allen, urodzona 16 stycznia 1950 roku, to wszechstronnie utalentowana ikona Hollywood. W 1982 roku w wieku 32 lata zrobiła niezapomniane wrażenie rolą Lydii Grant, silnej, inspirującej nauczycielki tańca w popularnym serialu telewizyjnym Sława.
Jej kultowe słowa "sława kosztuje pieniądze i właśnie tutaj zaczynasz przekazywać ją dalej" wzruszyły miliony widzów do łez. Debbie była kimś więcej niż tylko aktorką. Była także główną choreografką serialu, kształtując jego charakter przez 6 lat. Ale za blaskiem kryły się lata ciężkiej pracy i wytrwałości. Jako dziecko Debbie została odrzucona przez Houston Ballet Academy z powodu swojego czarnego pochodzenia. W wieku 16 lat została odrzucona przez North Carolina School of the Arts, ponieważ nie nadawała się fizycznie do baletu. Te bolesne odrzucenia zmotywowały ją do zostania pierwszą czarnoskórą kobietą, która zdobyła Złoty Glob dla najlepszej aktorki w serialu telewizyjnym, musicalu lub komedii. Jej kariera wciąż błyszczy z 20 nominacjami do Nagrody Emmy, 2 nominacjami do Nagrody Tony i dziesiątkami prestiżowych nagród. Wyreżyserowała 83 odcinki serialu A Different World, wyreżyserowała segment Oscara i była mentorką w programie So You Think You Can Dance. W 2001 roku założyła Akademię Tańca Debbie Allen w Los Angeles, gdzie nadal inspiruje kolejne pokolenie. Jednak jej życie osobiste również było pełne smutku. Jej małżeństwo z byłym gwiazdorem NBA Normem Nixonem zawarte w 1984 roku było napięte przez jej intensywną karierę. W 1986 roku straciła pierwsze dziecko w wyniku poronienia, co było traumatycznym przeżyciem, które doprowadziło ją do krótkiego okresu depresji. W 2021 roku Debbie doznała zawału serca i została przewieziona do szpitala. Ten problem zdrowotny zmusił ją do długiej przerwy w działalności artystycznej, skupiając się na powrocie do zdrowia i odzyskaniu równowagi. W 2025 roku w wieku 75 lat wciąż żyje i jest aktywna jako dyrektor generalna i główna nauczycielka swojej Akademii Tańca, okazjonalnie pojawiając się w serialu Chirurdzy jako dr Catherine Fox. Pomimo wstrząsów i strat, jakie poniosła, jej obecny majątek szacuje się na 3 miliony dolarów. To żywy dowód na to, że nigdy nie poddała się w obliczu tragedii. Albert Hague jako Benjamin Szarowski. Albert Hague, urodzony jako Albert Marcuse. 13 października 1920 roku w Berlinie. Niemczech, miał 62 lata, gdy zyskał sławę w serialu telewizyjnym z 1982 rok, w którym zagrał rolę nauczyciela muzyki Benjamina Szarowskiego, surowego, oddanego i myślącego człowieka. Płodny kompozytor Hague nadał tej postaci niezwykłą głębię, występując w 95 odcinkach i stając się ikoną szanowanego nauczyciela sztuki. Niewielu wiedziało, że za jego spokojną powierzchownością kryje się mroczna przeszłość naznaczona wojną.
Urodzony w żydowskiej rodzinie w centrum Berlina, miał szczęście, że uniknął wstąpienia do Hitlerjugend. W desperackim posunięciu matka przemyciła go do Rzymu. W 1939 roku przybył do Stanów Zjednoczonych jako uchodźca, korzystając ze wsparcia okulisty, aby zalegalizować swój status. Pomimo ucieczki przed nazizmem, Haig nosił w sobie blizny wojny, cierpiąc na niezdiagnozowany zespół stresu pourazowego PTSD, który nękał go przez całe życie. Służył w orkiestrze dętej Armii Stanów Zjednoczonych podczas II wojny światowej, a później odniósł sukces jako kompozytor broadwayowski, pisząc takie hity jak Młodzi i głupcy oraz muzykę do Grinch Świąt nie będzie. Występował w Carnegie Hall z żoną aktorką Renée Oran, tworząc uwielbiany duet. Jednak poza kulisami życie było pełne głębokiego smutku. Ich małżeństwo trwające od 1951 do 2001 roku zostało wystawione na ciężką próbę. Emocjonalne wahania, wywołane traumą wojenną, mocno ciążyły na Renée, która często cierpiała w milczeniu. Największa tragedia miała miejsce w 1994 roku, kiedy ich córka John zginęła w tragicznym wypadku samochodowym. Strata wpędziła Haiga w głęboką depresję. Stopniowo wycofywał się z życia publicznego, stając się samotnikiem i zrywając kontakty z większością świata sztuki w późniejszych latach. Jego żona zmarła na chłoniaka w sierpniu 2000 roku, co jeszcze bardziej go odizolowało. Nieco ponad rok później, 12 listopada 2001 roku, Albert Hague zmarł na raka w wieku 81 lat w Marina del Rey, Kalifornii. Choć niegdyś był znaną postacią na amerykańskiej scenie i ekranie, odszedł cicho, pozostawiając po sobie majątek netto w wysokości około 500 dolarów. Znaczną sumę, ale niewystarczającą, by zrekompensować stratę, poświęcenie i żal, które nosił w sobie przez całe życie. Valerie Landsberg jako Doris Schwartz. Valerie Landsberg urodziła się 12 sierpnia 1958 roku w Nowym Jorku. Jest córką znanego producenta filmowego Alana Landsberga i psycholog Sally Landsberg. W 1982 roku w wieku 24 lata zdobyła sławę rolą Doris Schwartz, inteligentnej, emocjonalnej i zdeterminowanej dziewczyny walczącej o miejsce na scenie w popularnym serialu Fame. W ciągu 88 odcinków Doris grana przez Landsberg stała się wzorem do naśladowania dla pokolenia marzycieli walczących o sukces. Jednak w prawdziwym życiu Valerie wkrótce stoczyła zaciętą walkę z samą sobą.
Podczas gdy serial Fame nabierał rozpędu, potajemnie zmagała się z alkoholizmem, który zaczął się u niej w okresie dojrzewania, chociaż starała się zachowywać profesjonalnie na planie. Uzależnienie od alkoholu ją przerażało. Godne podziwu, że przestała pić, gdy odeszła z serialu Fame w 1985 roku i pozostaje trzeźwa do dziś. Po zakończeniu serialu Fame Valerie wystąpiła w innych serialach takich jak You Again i All is Forgiven, ale nigdy nie odniosła takiego sukcesu. Zwróciła się ku niezależnej reżyserii i pisaniu, ale w Hollywood, gdzie możliwości dla kobiet w średnim wieku są nieliczne i trudno dostępne, jej droga nie była łatwa. Jej małżeństwo z Martinem Pope'em, trwające od 1985 do 2004 roku, ostatecznie się rozpadło głównie z powodu ciągłych problemów finansowych i zawodowych. Najciemniejszy moment w jej życiu nastąpił w 2007 roku, kiedy przeżyła poważne załamanie nerwowe, które doprowadziło do długotrwałego leczenia psychiatrycznego z powodu lęków i wyczerpania. Całkowicie wycofała się z branży rozrywkowej, porzucając blask reflektorów i szukając spokoju w życiu akademickim. W 2025 roku, w wieku 67 lat, Valerie Landsburg wiedzie skromne życie w Oregonie, uczy scenopisarstwa studentów sztuki, okazjonalnie śpiewa i kończy niepublikowane wspomnienia, które opisują jej traumatyczną, lecz trudną drogę. Jej obecny majątek netto szacuje się na zaledwie $45, co jest skromną kwotą jak na kobietę, która kiedyś była ikoną telewizji o zasięgu ogólnokrajowym. Ann Nelson jako Gertruda Berg. Ann Nelson, urodzona jako Margaret Ann Barnes, urodziła się 27 maja 1916 roku w Los Angeles w Kalifornii. Dołączyła do obsady serialu Fame w 1982 roku, mając 68 lat, grając Gertrudę Berg, życzliwą i sympatyczną sekretarkę szkolną, będącą emocjonalną ostoją zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli. Jej rola, występująca w 63 odcinkach, była powiewem świeżości w napiętej, ambitnej atmosferze szkoły sztuk performatywnych. Ale poza sceną życie Ann Nelson było spowite cichym smutkiem. Miała dwa małżeństwa, w tym krótkie w latach 40 ze Stanleyem McDonaldem, które zakończyło się zdradą i złamanym zaufaniem. Pomimo trójki dzieci pozostawała w konflikcie z jedynym synem, który mieszkał w Nowym Jorku. Większość późniejszych lat spędziła samotnie w skromnym mieszkaniu na Manhattanie.
Zagrała również kilka pamiętnych ról drugoplanowych w filmach Czy leci z nami pilot 1980 i 1982 oraz Moja dziewczyna 1991. Pozostała postacią znaną, ale niewielką, nigdy na tyle znaczącą, by uniknąć niestabilności finansowej. W 1989 roku Ann Nelson doznała pierwszego udaru, który spowodował częściowy paraliż i zmusił ją do wycofania się z aktorstwa. Jej stan zdrowia gwałtownie się pogorszył. I 2 czerwca 1992 roku zmarła w Los Angeles w wieku 78 lat z powodu drugiego udaru. Jej majątek netto w chwili śmierci wynosił około 80 0 dolarów, co było wynikiem całego życia ciężkiej pracy, która nigdy nie została w pełni doceniona. Lee Carreri jako Bruno Martelli. Lee Carreri, urodzony jako Leonard Charles Carreri, 4 stycznia 1961 roku Bronxie w Nowym Jorku zdobył międzynarodową sławę w wieku 21 lat rolą Bruno Martellego, błyskotliwego, lecz introwertycznego pianisty w serialu Sada Sława. W ciągu 58 odcinków Bruno stał się symbolem odizolowanej, kreatywnej duszy, a jego postać była prawdziwym odbiciem Lee. Po zdobyciu sławy Lee nigdy nie porzucił muzyki. Poświęcił się pisaniu piosenek i produkcji, współpracując ze znanymi artystami, takimi jak Natalie Cole, Phil Perry, Olivia Newton-John i Hans Zimmer. Współtworzył muzykę do filmów i programów telewizyjnych takich jak Chicago Hope, Dangerous Minds, G.I. Joe, a także komponował reklamy dla marek takich jak Microsoft i Nike. Pomimo talentu i wszechstronności, solowa kariera Lee nigdy nie odniosła sukcesu, na jaki wielu liczyło. Jego projekt, będący jego pasją album ambient jazzowy Aquabox ledwo przykuł uwagę szerszej publiczności. Lata twórczej frustracji i rosnąca presja finansowa przyczyniły się do rozpadu jego pierwszego małżeństwa z Angelą D'Angelo, które zakończyło się w 2002 roku. Pomimo późniejszego ponownego małżeństwa z Sherry Dean i posiadania dzieci Lee, nadal walczył o karierę, o której zawsze marzył. Od 2010 roku praktycznie zniknął z pola widzenia, unikając wywiadów i trzymając się z dala od branży rozrywkowej. Obecnie mieszka jak samotnik w małym domu w dolinie San Fernando, gdzie spędza dni komponując rzadko spotykaną muzykę, ambient medytacyjną i przesiąkniętą samotnością. W 2025 roku, mając 64 lata, Lee Carreri wciąż żyje, ale praktycznie zniknął z życia publicznego. Jego majątek netto szacuje się na zaledwie 25 0 dolarów, co jest skromną kwotą jak na artystę niegdyś znanego na całym świecie.
Czasami pojawia się na spotkaniach z fanami, ale na ogół żyje prywatnie, trzymając się z dala, zarówno od byłych kolegów, jak i rodziny. Billy Hufsey jako Christopher Donlan. Billy Hufsey urodził się 8 grudnia 1958 roku w Brook Park w stanie Ohio. Dołączył do popularnego serialu telewizyjnego w 1983 roku w wieku 25 lat, grając Christophera Donlana, charyzmatycznego, pewnego siebie i ambitnego piosenkarza. Występując w 49 odcinkach od 3 do 6 sezonu, Billy szybko stał się symbolem seksu wśród nastolatków lat 80., zwłaszcza po tym, jak jego kultowy plakat z gołym torsem stał się wiralem. Jednak wraz z przygasaniem sławy Billy musiał zmierzyć się z brutalną rzeczywistością Hollywood. Był postrzegany jako przystojny młody mężczyzna, co utrudniało mu poważne role i artystyczne możliwości. Pomimo występu w serialu Dni naszego życia, komponowania muzyki do filmów, wydania albumu Contagious i koncertowania na całym świecie, jego kariera zaczęła słabnąć pod koniec lat 90. Jego życie osobiste było równie burzliwe. Jego małżeństwo z Michelle René zakończyło się po latach konfliktów, a nawet publicznych kontrowersji. W latach 2000 Billy zmagał się z alkoholizmem i trafił na odwyk. Ten mroczny okres ostatecznie stał się punktem zwrotnym w jego życiu. Po występie w reality show stacji VH 1 Confessions of a Teen Idol w 2009 roku Billy przyznał, że czuł się zagubiony i niewidzialny w branży, która kiedyś go celebrowała. Ale od tamtej chwili rozpoczął cichą podróż ku odnowie, uczestnicząc w programach społecznych, występując na imprezach o charakterze nostalgicznym i zbierając fundusze na rzecz organizacji charytatywnej Feed a Family w swoim rodzinnym Cleveland w 2025 roku, mając 67 lat. Billy Hufsey wciąż żyje, mieszkając samotnie w pobliżu Los Angeles. Wybrał spokojny styl życia z dala od blasku fleszy swojej młodości i okazjonalnie występuje, aby odnowić kontakt z wieloletnimi fanami. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi zaledwie 60 0 dolarów, a większość jego majątku pochodzi z zysków pasywnych i wydarzeń. Carol Mayo Jenkins jako Elizabeth Sherwood. Carol Mayo Jenkins urodziła się 24 listopada 1938 roku w Stanach Zjednoczonych.
Jest doświadczoną aktorką najbardziej znaną z roli Elizabeth Sherwood, surowej, ale empatycznej nauczycielki języka angielskiego w serialu Fame. W wieku 44 lata wyrobiła sobie ikoniczny wizerunek oddanej pedagog, występując w 61 odcinkach i stając się głosem rozsądku pośród emocjonalnych konfliktów artystycznych w prestiżowej nowojorskiej Szkole Sztuk Scenicznych. Za telewizyjną sławą kryło się jednak spokojne, pełne cierpienia życie. Po odejściu z Fame, Carol kontynuowała grę w małych projektach takich jak Matlock i Aaron's Way. Ale wszystko zmieniło się po tragedii w 1989 roku. Jej jedyna córka Sarah zmarła na białaczkę. Szok emocjonalny był tak wielki, że Carol niemal całkowicie porzuciła branżę rozrywkową i stała się samotniczką. Jej małżeństwo z reżyserem teatralnym Paulem Grangerem zaczęło się rozpadać po śmierci córki. Para oddalała się od siebie coraz bardziej pod ciężarem żałoby i ostatecznie zdecydowała się zamieszkać osobno, choć nigdy nie doszło do prawnego rozwodu. Jenkins również borykała się z problemami finansowymi. W latach 2000 żyła z emerytury, a zlecenia filmowe i dydaktyczne stawały się coraz rzadsze. W latach 2000-2023 Carol na nowo odkryła swoją pasję, pracując jako nauczycielka aktorstwa na Uniwersytecie Tennessee, gdzie inspirowała pokolenia młodych artystów w teatrze Clarence'a Browna. We wrześniu 2023 roku oficjalnie przeszła na emeryturę po ponad dwóch dekadach cichego, ale znaczącego poświęcenia się sztukom performatywnym. W 2025 roku w wieku 87 lat Carol Mayo Jenkins mieszka sama w Knoxville w stanie Tennessee. Nie gra już, ani nie występuje na scenie, poświęcając czas pisaniu wspomnień, pielęgnowaniu swojego małego ogrodu i okazjonalnym nauczaniu aktorstwa w niepełnym wymiarze godzin. Jej obecny majątek netto szacuje się na 150 0 dolarów, niewiele biorąc pod uwagę jej telewizyjne dziedzictwo, ale odzwierciedla to styl życia, w którym ceni się sztukę i prywatność bardziej niż sławę. Erika Gimple jako Coco Hernandez. Erika Fawn. Gimple urodziła się 25 czerwca 1964 roku na Manhattanie, w Nowym Jorku. Mając zaledwie 18 lat, wywarła niezapomniane wrażenie rolą Coco Hernandez, energicznej, odważnej i pełnej pasji artystycznej uczennicy liceum w serialu Fame z 1982 roku, występując w 54 odcinkach od sezonu 1 do sezonu 3.
Erika stała się uosobieniem młodzieńczej ambicji i nieustępliwego dążenia do artystycznych marzeń, roli, której widzowie na całym świecie nigdy nie zapomną. Ale podobnie jak Coco, artystyczna droga Eriki po sukcesie z filmu Fame nie była łatwa. Pomimo talentu aktorskiego, wokalnego i tanecznego Erika Gimple szybko zmierzyła się z trudną rzeczywistością branży rozrywkowej, w której kobiety o innym kolorze skóry często mają ograniczone role. Jej kariera stanęła w miejscu z zaledwie drugoplanowymi rolami w Profiler, Ostrym dyżurze, Veronica Mars, a ostatnio w God Friended Me. Chociaż nadal regularnie pracowała, nigdy nie osiągnęła szczytu sławy. Jej życie osobiste również było pełne smutku. 1994 roku ona i jej partner Daryl King ponieśli druzgocącą stratę, gdy ich pierwsze dziecko urodziło się martwe w ósmym miesiącu ciąży. Tragedia wywołała długi okres depresji. Chociaż ona i Daryl oddalili się od siebie po stracie, Erika nigdy publicznie nie ogłosiła separacji ani ponownego małżeństwa, decydując się zachować prywatność swojego życia prywatnego. Jednak Erika nigdy nie zrezygnowała ze swojej sztuki. W 2010 roku wydała swój debiutancki album Spread Your Wings and Fly, będący osobistą mantrą na życie i utrzymanie się na powierzchni. Komponuje również muzykę filmową, śpiewa w klubach jazzowych w całym Nowym Jorku. Uczy śpiewu i jogi w Harlemie oraz sięga po poezję jako formę uzdrawiania. W 2025 roku w wieku 61 lat Erika Gimple nadal wiedzie spokojne, ale godne życie. Jej majątek netto szacuje się na 50 0 dolarów, co odzwierciedla jej życie poświęcone nie tylko bogactwu, ale także autentycznej ekspresji i odporności emocjonalnej. Jest żywym świadectwem drogi artystki do sławy, w której ból, porażka i wytrwałość idą w parze.